Statkiem powietrznym będącym na wyposażeniu polskich sił powietrznych jest Gulfstream G550, wykonujący lot w asyście dwóch jastrzębi F-16. Samolot Gulfstream G550 jest przeznaczony do przewozu najważniejszych osób w państwie. Na potrzeby polskich sił zbrojnych operują dwa egzemplarze, książę Józef Poniatowski oraz generał Kazimierz Pułaski. Oba na pokład mogące zabrać do 16 pasażerów dysponują zasięgiem umożliwiającym przelot bezpośrednio z Warszawy na zachodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych.
I zbliża się już do nas Boeing 737-800 New Generation z pierwszej bazy lotnictwa transportowego w Warszawie w asyście dwóch myśliwców F-16 z 31. bazy lotnictwa taktycznego w Poznaniu. Polska dysponuje trzema samolotami Boeing. Służbę w siłach zbrojnych rozpoczęły w 2017 roku. Dysponują kabiną HEAD dla czterech osób w układzie konferencyjnym, dwuosobową kabiną VIP, 12-osobową.